No.
Oskar, kończymy maraton, 32 mecz w rundzie jesiennej i takie chyba fajne ukoronowanie, bo gramy na Cyprze jutro z Omonią Nikozja, gramy o pierwszą ósemkę Ligi Konferencji, no to zawsze to jest fajne, że tak właśnie kończymy tę rundę.
Oczywiście, że tak. Na pewno się cieszymy, że wszystko w naszych nogach, że walka o tą pierwszą ósemkę, no i lecimy, żeby wygrać i dobrze zakończyć ten rok, bo zawsze się pamięta ten ostatni mecz.
I też fajnie, że patrząc na pogodę w Polsce, a na Cyprze, to jest takie fajne ukoronowanie naszej ciężkiej pracy przez ostatnie 5 miesięcy również.
Dokładnie, no na pewno te 18 stopni to będzie coś fajnego w porównaniu do pogody w Polsce, no ale no cóż, no. Tak, warunki takie same dla wszystkich, więc jedziemy, lecimy, żeby wygrać.
Podsumowując całe te pół roku, całą rundę, no jako jedyny polski klub mamy zapewnione granie na trzech frontach, no Lech jest blisko też tego, na trzech frontach na wiosnę, mimo tych początkowych czasami problemów, to kończymy rundę naprawdę w dobrych nastrojach.
Tak, na pewno cieszymy się tego, że na wiosnę będziemy grać na trzech frontach. No i co, no wszystko tak naprawdę w naszych nogach. Trzeba dobrze przepracować okres przygotowawczy w styczniu. No ale został ten tak naprawdę jeden mecz i nie lekceważymy go, chcemy wygrać i później skupimy się na wakacjach, a przyjdzie czas na przyszły rok, na te trzy fronty, no i tyle.
Cześć Karol, jak nastroje przed dzisiejszym meczem z Omonią? To nasz 32 i ostatni mecz w tej rundzie jesiennej. Na pewno czujecie zmęczenie, natomiast no, wiemy, o co gramy, gramy o 1/8 finału Ligi Konferencji.
No, nastroje bardzo dobre. Chcielibyśmy się pożegnać ten rok zwycięstwem na pewno, zagwarantować sobie tą 1/8. Jest to dla nas bardzo ważne i I dzisiaj tylko zwycięstwo.
Ty grałeś na Cyprze, wczoraj też nasz trener otrzymał o to pytanie na konferencji prasowej. Jakbyś ocenił rywala, jeśli chodzi właśnie o Omonię, no bo jednak tak jak już wspomniałem, znasz bardzo dobrze Ligę Cypryjską.
No Omonia jest mocnym zespołem. Przez te 3 lata to zawsze walczyli o najwyższe cele i z tego, co teraz śledzę, no to też są w czubie tabeli, także na pewno to nie będzie łatwy przeciwnik.
Fajne takie ukoronowanie naszej ciężkiej pracy przez około pół roku, że dzisiaj gramy na takim terenie właśnie o taką też stawkę, no bo jednak zawsze lepiej grać też w takiej pogodzie, w takich warunkach, no i właśnie o tą 1/8 finału.
No tak, ostatnie tygodnie szczególnie dla nas bardzo, bardzo dobre i tak jak powiedziałem wcześniej, chcielibyśmy ten rok zakończyć zwycięstwem. Czujemy się mocni, pewni siebie, także mam nadzieję, że to będzie widać dzisiaj na boisku.
Choć gramy daleko, będą nasi kibice, jak zawsze liczymy na ich wsparcie.
Tak jest.
Brawo, Repa! Repa, gratulacje! Brawo!
Kto wygra mecz? Kto? Kto? Raków! Raków! Raków, Raków, Raków! Raków, my z wami! Raków, my z wami! Raków, my z wami! Raków, my z wami! Całe życie z wariatami! Na limance wychowani! Dla was głośno tu śpiewamy! Au! Całe życie z wariatami!
Czekaj, czekaj.
Na limance wychowani! Dla was głośno tu śpiewamy! Au! La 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 la!
Dawaj, dawaj, zdjęcie.